Witamy w świątyni dźwięku, w studiu nagraniowym. Tutaj dzieje się magia, moi drodzy. To mocarza. Jak mamy ją mgły, no ją mgły. Nie, nie da się tego. To trzeba po prostu latami siedzieć i tę zbitkę ćwiczyć, więc oszukujemy. Robimy dwukropek. Otoczyły ją mgły i wtedy dociskamy my. Ją mgły. Proszę Państwa, otoczyły ją mgły i zamglenia. I robimy <laughs> taką odbitkę i wtedy jest to selektywnie, bo jak to zlejemy, to nasze ucho od razu to odbierze jako błąd. Mówię to oczywiście o nagraniach lektorskich, aktorskich, występach i tak dalej, więc słuchajcie, no aktor i lektor bardzo często musi oszukiwać siebie, słuchacza i tekst. Nie zlewamy. Więc jeśli na poważnie myślisz o pracy głosem, skomentuj tę rolkę słowem głos i odbierz dostęp do mojego topowego, darmowego masterclassa 4 poziomy wtajemniczenia dykcyjnego i zdobądź głos marzeń.